Minister Lasek, który obecnie odpowiada za projekt C P K, pytany, czy C P K powstaje, mówił nie, nie powstanie. Natomiast, jak mam wrażenie, zaskoczył ruch społeczny, który się, jak Państwo wiecie, na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego rozpoczął i w którym również część osób głosujących na obecną koalicję dosyć mocno popierała to działanie rozwojowe, którym jest C P K. I rządzący, powołując swoje nowe władze w spółce, powoli zaczęli zmieniać zdanie. Zaczęli zmieniać zdanie przede wszystkim ze względu na nacisk społeczny, natomiast z drugiej strony weszli też do spółki i zobaczyli, że projekt jest po prostu bardzo dobrze przygotowany. Chociaż think tankowe, takie klasyczne też pewnie będziemy robić, bo na przykład mamy zamiar zrobić na początku roku duży kongres o C P K, żeby rzeczywiście dyskusja na temat tego projektu prowa-, była prowadzona cały czas nie tylko z pozycji spółki, ale różnych wizji. Tam zaprosić oczywiście ob-, również osoby, które, które obecnie zawiadują projektem. Mam nadzieję, że przyjdą i będą z nami dyskutować.